Na straganie, w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak wiednie, panie Koprze? Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Leżę tutaj już od wtorku rzeczę na to kalarepka. Wądź na rzepę! Ta jest krzepka! Groch po brzuchu rzepę klepie. Jak tam rzepą? Coraz lepiej. Dzięki, dzięki panie grochu. Jako się żyje się po trochę. Lecz pietruszka z jest gorzej. Blada chuda, spać nie może. A to feler! Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula do niej się czuli. Mój buracz. Mój czerwony, czybyś byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani nie wszyscy płaczą. A to feler! Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu grama? Powiada jej brukselka. Ach, widzieliście, jaka krewka! Zaperzyła się Marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta! Głowa pusta! <noise> A kapusta? Rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie, wszak i tak zginiemy w zupie. Weller! Westchnął seler.